Miałam pokazać Wam cztery książki, zamiast tego pokazuję Wam taki stosik. Cześć wszystkim, jestem Magda i zapraszam Was dzisiaj na majowe podsumowanie, czyli książki, które przeczytałam w maju. Byłam przekonana, że będzie ich cztery, a pokazuję Wam cztery razy więcej. Przez pierwsze dwa tygodnie maja rzeczywiście przeczytałam bardzo mało. To były te dwa tygodnie, gdzie miałam najwięcej matur, najważniejsze matury i tak naprawdę czytałam tylko te książki, żeby coś wrzucić na kanał, żeby wrzucić jakąś recenzję, a tak poza tym to nie czytałam nic innego. Dopiero po tych dwóch tygodniach zaczęłam wszystko nadrabiać, bo jedyne co mi wtedy zostało to jakieś ustne matury czy coś tego typu, więc miałam dość dużo czasu, a po ostatniej maturze dwudziestego czwartego maja, po tej dacie miałam już tak naprawdę wolne i nadrabiałam tyle czytelniczych zaległości, że czytałam jedną książkę dziennie. Na sam początek przeczytałam O wiele więcej Kim Holden. Recenzja tej książki znajduje się już na moim kanale, jest to moje pierwsze spotkanie z tą autorką. I powiem tak, że naprawdę ta książka mi się spodobała, choć Miranda, czyli główna bohaterka, mnie naprawdę irytowała. Nie jest to książka o dorosłych dla dorosłych, ale jest to książka o dorosłych też dla nastoletniej młodzieży, nastoletnich ludzi, więc jeśli macie, nie wiem, piętnaście szesnaście lat, to ze spokojem możecie przeczytać tę książkę. Następnie przeczytałam Folwark zwierzęcy George'a Orwella. Jest to książka, którą zachwalał Filip z Pod osłoną książek i ona jest bardzo króciutka, więc stwierdziłam, mogę ją przeczytać, a chciałam tak bardzo ją przeczytać w maju, bo stwierdziłam, że miałabym do czego odwołać się na maturze ustnej. No nie odwoływałam się do tego, bo zwroty grzecznościowe raczej się tutaj nie pojawiały. Przyznaję, książka mi się bardzo podobała, bardzo Wam ją polecam i ona ma sto parę stron, więc naprawdę warto ją przeczytać. Stwierdziłam, że po tej książce muszę sięgnąć po inne książki George'a Orwella, bo są one zachwalane, a ja jestem tak trochę do tyłu z tymi klasykami. Następną książką, którą przeczytałam, jest Fobos i drugą książką jest Fobos dwa i recenzja tych dwóch książek znajduje się już na moim kanale. Tam mówiłam trochę więcej, są to dwie pierwsze części trylogii, o ile się nie mylę. I naprawdę mi się one spodobały, nie były one nie wiadomo czym, drugi tom spodobał mi się trochę mniej. I jeśli szukacie jakiejś takiej fantastyki, takiej młodzieżówki, czegoś może właśnie na lato, czegoś lekkiego, to polecam Wam tę serię, trzeci tom jeszcze nie został wydany. Następną książką jest Chłopak, który zakradał się do mnie przez okno, Kirsty Moseley. Tak, wiem, to jest zakradał, a ja w recenzji mówiłam ciągle zakradł, bo recenzja tej książki znajduje się na moim kanale i naprawdę zakochałam się w tej książce. W ogóle zauważyłam, że ta książka albo zbiera pozytywne opinie, albo negatywne, albo się ją lubi, albo się jej nie lubi, albo się uwielbia bohaterów, albo się nienawidzi bohaterów, chociaż z tego co zauważyłam, to wszyscy kochają Liama, ale Liam jest mój, bo ja go sobie zakochałam, zapamiętajcie to.
Ale ja zakochałam się w tej książce kompletnie od pierwszych stron, pokochałam tą historię, pokochałam bohaterów. Po prostu polecam Wam tę książkę naprawdę, z czystym sumieniem Wam mogę ją polecić, bo ja ją uwielbiam, na pewno będę jeszcze do niej wracać. Następną książką są Igrzyska Śmierci Suzanne Collins. Kto by się tego spodziewał? Mogliście się tego spodziewać po tym, że zaspamowałam Was zdjęciami igrzysk na Instagramie i na Facebooku. Zaspamowałam Was trochę igrzyskami, więc niektórzy się już domyślali, dlaczego tak robię. I właśnie przeczytałam Igrzyska Śmierci, bo w maju zawsze czytam Igrzyska Śmierci i nadal, nadal ryczę na Igrzyska Śmierci, mimo że czytałam tę książkę siódmy raz. Następnie przeczytałam Confess Colleen Hoover, pokazuję Wam różową okładkę, bo tą białą pożyczyłam koleżance. Naprawdę mi się ta książka spodobała. Przyznaję, troszkę spodziewałam się czegoś więcej, ale to nie zmienia faktu, że ja tę książkę naprawdę uwielbiam. I po prostu to jest Colleen. Ja zawsze wszystkie jej książki będę uwielbiać i ta książka również mi się spodobała. Recenzja tej książki znajduje się na moim kanale. Tam również porównywałam ekranizację i książkę, ekranizację, czyli taki mini serial. I bardzo Wam polecam serial i książkę. Książka jest bardzo króciutka, ona ma trzysta stron, to jest lektura na jeden dzień. Następnie sięgnęłam po W pierścieniu ognia Suzanne Collins, czyli drugą część Igrzysk Śmierci. Musiałam zrobić sobie taką przerwę po Igrzyskach Śmierci, bo bo byłam taka rozpaczona i w ogóle i, i, i mam kaca książkowego po Igrzyskach Śmierci, potem przeczytam Confess, teraz Pierścień Ognia i, i ten kac książkowy zamiast się zmniejszać, on mi się coraz bardziej powiększał i z każdą kolejną książką coraz bardziej się powiększał i o mój Boże, to jest ostatnia część, w której widzimy normalnego Petę. To jest takie smutne. Następnie przeczytałam Kochając pana Danielsa Brittany C. Sherry i recenzja tej książki również znajduje się na moim kanale. Ta książka naprawdę mi się spodobała, ja się w tej książce zakochałam i zapewniła mi tak wielkiego kaca książkowego i spotkałam tutaj mojego nowego męża i w ogóle, i o mój Boże, zobaczcie tamtą recenzję, ona jest naszpikowana emocjami. Ale naprawdę polecam Wam tę książkę i musicie ją przeczytać, po prostu musicie ją przeczytać, bo ja się w niej kompletnie zakochałam. Następnie przeczytałam Arise Tara Hudson, jest to książka po angielsku, jest to druga część Pomiędzy. Tę książkę czytałam dłużej niż mam kanał, bo Pomiędzy przeczytałam chyba w lipcu i od lipca czytam to Arise. Ogólnie jest to historia chłopaka, który widzi ducha dziewczyny i on się w niej zakochuje i to jest taki romans, taki paranormal romans. Bardzo ciekawa książka, bardzo lekka książka, tutaj mamy trochę więcej bohaterów, trochę więcej akcji, dlatego druga część jest lepsza. Powiem tak, nie jest to jakaś wybitna literatura i nie jest to najlepsze paranormal romans, które czytałam, ale jak już zaczęłam tę serię, to chciałam ją skończyć i jeszcze jest trzecia część. Następnie przeczytałam Pułapkę uczuć Colleen Hoover i tak jak już wspominałam, pojawia się tutaj pewien motyw, który pojawił się w Kochając pana Danielsa. A skoro przeczytałam Pułapkę uczuć, to przeczytałam również Nieprzekraczalną granicę oraz Tą dziewczynę. Ogólnie jest to trylogia.
I recenzja tych trzech książek pojawiła się na moim kanale i ogólnie ta trylogia naprawdę mi się spodobała i to jest debiut Colleen Hoover. I teraz ważna informacja dla Was, skoro to jest debiut Colleen Hoover, to ja polecam zacząć właśnie czytanie Colleen Hoover od jej debiutu, ponieważ wiecie, jest różnica między Pułapką uczuć, a na przykład Confess, i biorąc się za Confess najpierw, a potem czytając Pułapkę uczuć, możecie mieć takie wrażenie, że jej styl pisania się pogorszył. Przyznaję, momentami na przykład w trzeciej części troszkę się nudziłam, czy w druga była troszkę przewidywalna, pierwsza mi się spodobała najbardziej, pierwsza totalnie mnie zaskoczyła, ale nie zmienia to faktu, że ja uwielbiam tę trylogię, na pewno będę do niej wracać. Następnie sięgnęłam po Kosogłosa Suzanne Collins i to jest ostatnia część Igrzysk Śmierci, jak wiadomo. I kompletnie się na tej części załamałam, tak jak zwykle, ja zawsze ryczę na wszystkich trzech częściach, zawsze mnie to dobija i to jest takie smutne, że Suzanne Collins zabiła tyle cudownych osób. Następnie sięgnęłam po siedem dni Eve Ainsworth i ogólnie recenzja tej książki znajduje się na moim blogu, bo wróciłam trochę do blogowania i teraz odnośnie mojego bloga. Blog nadal nie będzie stricte książkowy, ale recenzje książek będą pojawiać się częściej i wiecie, zrobiłam sobie trochę taką przerwę od blogowania ze względu na to, że założyłam kanał, mam matury, ale spokojnie, kanał nadal będzie, ale właśnie wróciłam do blogowania, raz na jakiś czas pojawią się tam recenzje książek, bo ogólnie jest taka sprawa, że jest dużo takich książek, o których chciałabym trochę więcej pogadać, ale nie chcę robić osobnego filmiku o nich, dlatego stwierdziłam, że właśnie najlepszym sposobem będzie napisanie notatki na blogu i oczywiście link do mojego bloga macie w opisie na dole. I ogólnie książka mi się spodobała, ale chyba oczekiwałam czegoś więcej. Jest to książka o znęcaniu się nad słabszymi. Ogólnie autorka daje tutaj nam do myślenia, ponieważ przedstawia nam pytanie, kto tak naprawdę jest dręczycielem, a kto ofiarą, bo pokazuje, że ofiarą może być dręczyciel i na odwrót. I to mi się spodobało, aczkolwiek uważam, że zdecydowanie jest to książka dla młodszych czytelników, tak wiecie, do szesnastu lat, ja mam trzy lata więcej, więc książka mi się spodobała, oczekiwałam czegoś więcej, ale jest to taka lektura na jeden dzień, przynajmniej dla mnie. Jeśli macie właśnie tak do szesnastu lat, to sięgnijcie po tę książkę, szczególnie jeśli macie, nie wiem, dziesięć, dwanaście, czternaście lat, bo wtedy właśnie myślę, że książka Wam się najbardziej spodoba. I ostatnią książką, którą przeczytałam, jest Jeszcze jeden oddech Paula Kalanithi. Anita z Book Reviews bardzo polecała tę książkę i po prostu musiałam ją przeczytać i w końcu się za nią zabrałam. Ona też jest bardzo króciutka i naprawdę ta historia mi się bardzo spodobała, bo jest to historia lekarza, który staje się tak naprawdę pacjentem, dowiaduje się, że ma raka, nie wiadomo ile tak naprawdę czasu mu zostało i musi uporządkować całe swoje życie. Bardzo polecam Wam tę książkę, szczególnie jeśli macie ochotę przeczytać coś takiego cięższego, jakąś może ambitniejszą książkę. I tak właśnie przedstawia się ten mój majowy stosik. On jest strasznie duży i nawet nie wiem, czy go zmieszczę.
Uch, dobra. szesnaście książek, wow, ja nie wiem, jak wam będę pokazywać książki w czerwcu, kiedy będzie ich więcej. I w maju odbyły się targi w Warszawie, targi książki w Warszawie i mnie na nich niestety nie było, ale w Krakowie będę na sto procent i za rok znowu w Warszawie, wtedy na pewno się pojawię, więc widzimy się w Krakowie. A tak swoją drogą, pomimo tego, że nie było mnie w Warszawie, to mam Franco i mam Franco z autografem Kim Holden, więc bardzo dziękuję Natalii za to, że wysłała mi tę książkę, za to, że zdobyła autograf dla mnie od Kim Holden, bo po prostu to jest tak świetne mieć kogoś, kto był na targach w Warszawie i kto przysłał tobie książkę z autografem, więc Natalio, bardzo Ci dziękuję, a ja już Ci dziękowałam tyle razy, do końca mojego życia będę Ci za to dziękować. To by było na tyle, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Koniecznie napiszcie, jakie książki z przeczytanych, moich przeczytanych Wy przeczytaliście, jak Wam się podobały i koniecznie napiszcie, jakie książki z Waszych przeczytanych polecacie, bo lubię wiedzieć, co polecacie, bo potem moja lista T B R robi się jeszcze większa. Pamiętajcie, by subskrybować, jeśli subskrybujecie, to kliknijcie również ten dzwoneczek obok napisu subskrybuj, bo będą Wam się pojawiać powiadomienia o nowych filmikach i na pewno wtedy żadnego nie przegapicie. Jak zwykle wszystkie linki do moich social media, do Facebooka, do Instagrama, do Lubimy Czytać macie w opisie na dole. W opisie na dole znajdują się też linki do wszystkich filmików, o których wspominałam, do wszystkich recenzji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!